Zdrastwujcie, towarzysze, jesteśmy w kolejnym odcinku, zagramy w Blitzkrieg, ruskie kampanie Rusiszów. I tak, ym, zrobimy tak, weźmiemy sobie tutaj yy, w zamówienie ulepszenia, zmienimy sobie ciężkie działo przeciwpancerne. Hmm, no, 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 no. Mamy lekkie haubice. Czy mamy tylko jedną? E, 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 e. Ups, anuluj, anuluj. Odwaliłem manomę. Dobra, niech tak będzie. Czołgi sobie zmienimy. Zmienimy sobie czołgi na... Bo kolega mi tutaj, towarzysz Michał, powiedział, że te czołgi nawet są spoko, bo są szybkie. pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, no spoko. Ten B T siedem ile ma? pięćdziesiąt pięć, no tak samo. Ten już jest chyba wolniejszy. Tak, trzydzieści kilometrów. Uzbrojenie podstawowe sześć na trzydzieści trzy. A ten ma dziesięć na... No, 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 dobra, dobra, dobra. Pozmieniamy sobie te czołgi na B T siedem. Okej, niech właśnie takie coś będzie. I zaczynamy tą otóż misję, aby zdobyć średni czołg T trzydzieści cztery mod, to jest rudy. Dobra, misja. Przechwyć grupę pojazdów pancernych, typ losowy, poziom trudności misji normalny. Opis misji. Droga przez wieś prowadzi do, do strategicznie ważnego skrzyżowania. W odniesieniu zwycięstwa może Ci pomóc magazyn znajdujący się na polu w pobliżu wsi. Yy, oczyść wieś z wojsk nieprzyjaciela, aby zabezpieczyć, by zabezpieczyć magazyn. Skieruj się na główną drogę zaopatrzeniową i przechwyć grupę wrogich pojazdów pancernych. Wróg może mieć przewagę liczebną i ogniową, dlatego po drodze szukaj miejsca na zorganizowanie zasadzki. Im więcej nieprzyjacielskich jednostek wyeliminujesz tutaj, tym mniej dodatkowych operacji będziesz musiał przeprowadzić w tym sektorze. Prawdopodobnie nie będziesz miał wsparcia lotnictwa. Powodzenia, przyda się. Hmm, no okej, zaczynamy. Odbiór raportu zwiadowczego. Co oni tutaj mają? Co będzie na tej mapie taktycznej? Zabezpiecz wieś, czyli tutaj. Przechwyć pojazdy pancerne. Grupa pojazdów opancerzonych zbliża się do twojej bazy. Musisz przechwycić i zniszczyć ją w całości. Wróg może mieć przewagę liczebną i ogniową. Jego pojazdu szukaj miejsca na... Masz około dwie minuty. Dobra. No to co? Widzimy się w bitwie. Tu pewnie będziemy zaczynać. A więc tu gdzieś zasadzki trzeba zrobić. Okej, no to widzimy się w bitwie. Okej, już jesteśmy w bitwie. Zapiszemy sobie grę. Zaczynamy w ogóle od dupy strony. Tyle wam powiem. Zapisz grę. Ruskie, misja czwarta, piąta, szósta.
Zapiszemy tutaj, ok. Weźmiemy pauzę. Co my już tutaj mamy? No nasze dwa silne czołgi. Mamy, o, mamy lotnictwo, które przeprowadzimy zaraz tutaj. Hmm, tutaj jest ten cały konwój. Nie wiem, gdzie on biegnie, czy on biegnie gdzieś tu. Mam dwie minuty na to. Wojska mamy i zdeczka troszeczkę. Mam te dwa wozy, zero artylerii, więc to chodźcie tutaj. Znaczy to, to, to zrobimy tak. Nie, najpierw zrobimy sobie czołgi. Czołgi to będzie jedna grupa. Yy, to będzie grupa trzecia. Sniper będzie grupa druga. A te to się zobaczy, dobra.
Автобат.
Yy, dobra.
Здесь.
To będzie grupa czwarta. I zaraz sprawdzimy. Tak, tu mamy okopy. Działo samobieżne. Tutaj widzimy takie różne duperele, dzikie węże. Tu jest jeden czołg. Tu jest, tu jest łokop. No okej, tutaj mamy czwóreczka.
Ждем приказа. Слушаюсь.
Chodź tutaj. Na szczęście żadnych. Co już tyle? Tu jest moździerz. Jeden. Tu jest drugi moździerz. Troszkę czołgów się boję. Ale to tam spoko, dobra. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Dawaj, dawaj, dawaj. Hurra! Come on, come on, come on, come on, come on, dobra. Oh, fuck this shit. Co, co? Nie. Patrzę, widzę, że nas zniszczyli. Hmm, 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 hmm. Widzę, że trochę lipa. Zaraz sprawdzimy, co tu może... Dobra, nie, wczytamy grę jeszcze raz. Ruskie misja sześć. Hmm, dobra, to weźmiemy pierwsza grupa. Ja się tutaj zastanawiam, jak rozwalić te dwa niszczyciele.
A, wejdziemy sobie snajpera może. Niech on tam sobie idzie. Mam tu gdzieś w ogóle czas? No zbytnio nie mam czasu nigdzie napisanego.
Увидим. Ладно.
Chodźże tutaj. Tu jest dział samobieżny. Kurde, sztuk. Sztuk to jest, wiem sam z siebie, że to jest bardzo dobry niszczyciel czołgów.
Как скажешь.
Hmm, musiałem gdzieś tutaj przejść.
Как скажешь.
Ho, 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 ho. Tutaj jest jeden. Nie mam żadnej artylerii. No nic, nic, kompletnie nic. Kurde jego, kurde blaszka. Coś tutaj jest? Nie, tu jest tylko jeden ciężki czołg. Tu jest kolejny sztuk. Kolejny sztuk. Tu jest średni, tu jest też średni. Dwa takie małe i w ogóle taka masakra.
Посмотрим.
Jest kurde tak łatwo.
Посмотрим. Опять по-пластунски.
Tak, tak, tak. Wojoga, to jedziesz tutaj.
Тихо.
Jesteś druga grupa.
Посмотрим.
Mhm, to mają mało pancerzy, nie wiem, może źle zrobiłem.
Тихо.
Ale
Ладно.
zaraz wszystko sprawdzimy. Mhm.
Ну? Увидим.
Ciężka misja, no ale no się pobawimy troszeczkę. Jak się nie uda, to nagram jeszcze raz, no cóż. Dobra.
Тихо. Увидим.
Oda, strzelaj, strzelaj.
Auf Wiedersehen!
<laughs> Słyszeliście? Auf Wiedersehen, tak powiedziała ta ruska.
Осторожно. Тут.
Okej, dobra. No strzelaj, strzelaj.
Увидим. Родину.
Super, udało się.
Как скажешь.
To będziemy przechodzić teraz z jakoś
Как скажешь.
tutaj. No okidoki.
Taki żołnierz, to tam.
Левее. Вот так.
Ten też. Dobra. Jedziemy tutaj.
Посмотрим.
Mm.
Тихо. Посмотрим.
O nie, nie. Żeby tylko tego nie, nie zabili.
Увидим.
Come on, strzelaj. E, nie w tą stronę. Chodź tutaj. Ten sobie tutaj... O, tu jest sztugas.
Увидим. Еще патрон.
Hehehe. <laughs> Sniper to jest sniper.
Как скажешь.
Najlepsze co może być.
Увидим.
Kurde, chyba nie.
Посмотрим.
Ten by wóz może jakoś takoś rozwalić, czy nie? Nie, nie wiem. Zaraz coś obmyślimy.
Посмотрим. Ладно.
Tylko boję się, żeby ten, ten, ten cały... Hmm. Zrobię sobie zapis oddzielny. Ruskie... Część pierwsza. I spróbujemy coś tutaj rozwalić. Chodź ta, chodź ta, chodź ta, chodź ta. Come on, dobra. Uciekać, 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 uciekać. Super, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Trzeba tak jakoś tak taktycznie tego podchodzić. Działa samobieżne niby są mocne, ale jak wiadomo nie mają obrotowej wieżyczki.
Осторожно. Давай.
Z tego co można wiedzieć z na przykład z takich gier jak World of Tanks, to zaledwie
Как скажешь. Как скажешь.
yy, zaledwie mm, zaledwie, zaledwie amerykańskie czołgi, nie, znaczy amerykańskie niszczyciele mają yy, obrotową wieżyczkę.
Осторожно. Давай, попробуйте.
Rozwalę to? O, mogę rozwalać.
Вот так.
Super. O to mi chodziło.
Как скажешь.
Tak, tu jest jeden, wiem o tym.
Idziemy tutaj. Chodźcie, tutaj sobie podjedziemy. Super. Michał, dobrze doradziłeś, te czołgi są super.
Ладно.
Te B T siedem niby mają mały pancerz, ale za to szybkością nadrabiają. To jest mi bardzo potrzebne.
Как скажешь.
A te właśnie działa samobieżne. Czyli niszczyciele czołgów, bo to są takie średnie dzia-, takie są mobilne działa samobieżne.
Не уйдет. Да. Увидим. Посмотрим.
O, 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 o. Dobra. O, można strzelać do tego?
Посмотрим. Остановите.
O, można do tego nawet strzelać, nie wiedziałem.
Цель уничтожена.
Super, dobra, teraz strzelamy do tego.
Ладно.
Można, można do czołgów strzelać? Zaraz sprawdzimy.
Ладно.
Chyba nie.
Хватит прятаться.
Chyba nie.
Увидим. Перезаряжай.
Nie.
Посмотрим.
Zrobię taką fazę, że podejdę sobie tutaj, bo to są okopy, wiadomo.
Увидим.
Hmm.
Посмотрим.
Gdzie tu? A, no ta, prawda.
Посмотрим. Не уйдет. Родину.
O nie, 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 nie. Czytuję grę. Dobra.
Да.
Chodź tutaj.
Посмотрим.
Tego zaraz tutaj szybko rozwalimy. Zapomniałem zapisać. Kurde, kurde. A dawaj, teraz strzelaj. Dawaj, dawaj, uciekaj, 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 uciekaj. Dobra. Uciekamy tutaj. Jakoś takoś. Dobra. Dobra. Uciekać. Uciekamy, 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 uciekamy. Kurde, gdzie są te moździerze? Tutaj są te moździerze. Dobra.
Как скажешь.
Moździerze tutaj. Yy, musimy naprawić. Mhm.
Ну?
Jest tak źle. Zapomniałem, że tu jest ten okop. Okop.
Увидим.
A jak są okopy, to wiadomo.
Не уйдет.
Strzelaj, zabić to.
Давай.
Jeszcze raz.
Auf Wiedersehen.
Dobra, super.
Тут и
Teraz jedziemy tutaj. Tutaj jest niszczyciel, to jest następny niszczyciel. Ale nie ma znowu tych czołgów, które mi najbardziej będą przeszkadzać.
чуть-чуть левее.
Dobra, ty tu przestań, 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 dobra. Podjedziemy tutaj.
Да.
No.
Посмотрим.
Dawaj, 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 dawaj. Szybko, szybko, szybko. Okidoki.
Давай.
Teraz by się przydało...
Ладно.
Z której ona będzie strony strzelać? Nie. Chodź tutaj.
Увидим. Да.
Gdzie, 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 gdzie?
Увидим.
No, tu. Zapiszemy grę. Zapisy są tutaj bardzo ważne. Jak na razie. Z tej mańki go tak zajedziemy od tyłu. Więc to powinno być takie spoko, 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 sneaky fucker. Dawaj, dawaj. Super. Dobra.
Да.
O nie, tu jest dos-, rozwalaj to. Jeszcze raz.
Давай.
Super. Teraz będzie strzelać do tego.
Увидим.
Albo i nie, dobra.
Ладно.
Wracasz się, tutaj zapiszę grę. Super. Czołgi dużo nie, ucierp-, nie ucierpiały. Tu zniszczyciel czołgów. To jest kolejny. Zajedziemy go tutaj jakoś tak. Z tej mańki. Dawaj, dawaj, dawaj. Super.
Посмотрим.
Strzelamy do nich tam. Dawaj, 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 dawać. Okidoki, dobra.
Угу. Ладно.
Ruska, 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 ruska.
Да.
Uciekaj, uciekaj, ruska. Come on, ruska, uciekaj. Ruska. O, awansowało, super. Come on, come on. Super, jeszcze tych porozwalamy. Jest z byka. Tu został jeszcze. Już, spokój.
Dawaj, dawaj, dawaj jakoś. Tu ten, tu jest ten... Tu gdzieś jest ten niszczyciel. Chodź tu, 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 tu. Dawaj, dawaj, dawaj. Strzelaj. Super, teraz od tyłu zajedziemy ich. I wieś została, będzie tutaj bardzo ładnie przejęta. Przy małych stratach. Tutaj trochę tam strzelają granatami, pewnie rzucają. Nie, nie rzucają tych granatów na szczęście. Nie, trochę rzucają tam. Czołg oberwał. Karabin, Mauser, takie różne duperele, dzikie węże. O, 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 awansował. Super. Dawaj, dawaj. Strzelamy, strzelamy. Dobra. Super, dobra. To wszystkie moje te wojska mogą już zostać yy, przerzucone na tamtą stronę. Yy, yy, yy. Naprawiać. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra. Ten ma sto procent życia? No spoko, dobra.
Рядом.
Ta ruska troszeczkę mi ucierpiała, ale już. Idziemy, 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 idziemy. Ten ma dużo amunicji, ten ma dużo amunicji, ten ma... To jest sporawa amunicji. O Boże. Masz około dwie minuty. Jedziemy, fiszki. Co oni tutaj mają? Tu mają czołg, taki wiem o tym. A, najpierw zapiszemy grę. To jest mi bardzo potrzebne. Tu zaraz coś będzie pewnie. Lol, nic tutaj nie ma. Albowiem tutaj nic nie ma też. Jach. Super, jedziemy dalej. Co tak wolno, ludzie? Dawaj, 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 dawaj. Super, jeszcze to obstrzelamy.
Come on, come on, dobra. Przyjadymy sobie tutaj. O, super, a teraz to jest... Myślałem, że to są słabe, a to jednak... Takie słabe to to nie jest. Dawaj, dawaj, bateria. Jedziemy dalej, jedziemy, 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 jedziemy. Ja tutaj widzę, że... Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Ej, ty, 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 ty. Szybko, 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 dobra. Ty to jedź tutaj. Oki. A wy... O, fuck, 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 fuck. Dobra, dawaj, teraz tego. Okidoki, dobra. To już koniec misji? O M G. A ja się tyle napracowałem. Lol z. Myślałem, że to będą jakieś w ogóle duperele, dzikie węże. Ale no spoko. Dobra, no to widzimy się w statystykach. No, okidoki, jesteśmy w statystykach. Następna ranga U, piętnaście procent, następna miałem siedem procent, bijacz, poczucie obowiązku sto procent, sztuka wojna minus jeden, jakim cudem? Ostrożność minus dziewiętnaście, zaopatrzenie transport minus trzy, wy, ty, fy. Nie wiem, o co im w ogóle chodzi, dowodzenie chociaż dwadzieścia sześć procent miałem. <laughs> No okej, walić to, jedziemy dalej. Uuu, awanse, awanse. Jednak B T siedemnaście to jest dopiero czołg, podporucznik. Do tego sobie zamienimy na średni czołg. W ogóle to jest szybkie. Zaraz sprawdzimy, czy to jest szybkie. Rudy. pięćdziesiąt pięć kilometrów. O, to z byka. To zamienimy tego. Tak, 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 bo to, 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 to. Cyk. Thanks. Co zostało? Losowy to ciężkie działo, średni czołg. O, tutaj jeszcze jeden mogę. Bijacz. Ciężkie działo. Po prostu wykonaj rozkazy, bardzo wysoki poziom. A ja bym chciał to. To działo by mi się bardzo przydało. Ale dobra, to już będzie koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia. Cześć.